Jeżeli pan marszałek bardzo chce, żebym ukrywał przykłady cierpienia dzieci, to ja nie będę tych przykładów cierpienia dzieci ukrywał i zamierzam kontynuować to wystąpienie, informując o tym, jak osoby ze środowiska LGBT krzywdziły dzieci.
Ale przeciw temu będą oddolne bunty, a skala tego buntu będzie dla was zaskoczeniem. Tak nam dopomóż Bóg.
Ja jestem Szymon, ja jestem szczęśliwy, że ja żyję. I ja kocham rodziców. Ja tatę, mamę, kocham go.
Na tych dwóch zdjęciach jest uśmiechnięty, piękny chłopiec. Gdybym 8 lat temu przy wykonywaniu USG prenatalnego uległa presji lekarza, dzisiaj tego chłopca by nie było.
Każdemu, kto chce aborcji, powiem dzisiaj: chcesz aborcji? Abortuj się sam.
Aborcja wywołuje też ryzyko raka sutka oraz zaburzenia depresyjne u matki. Przebyta aborcja komplikuje także przebieg kolejnej ciąży i wpływa negatywnie na rozwój następnego dziecka, zwiększa ryzyko jego poronienia i przedwczesnego porodu.
Te środowiska są tak beznadziejne i niezorganizowane, że muszą organizować inicjatywę europejską. Pewnie Niemcy nazbierają najwięcej podpisów za zabijaniem Polaków. Taki standard.
Nie udzielam pani głosu.
To jest lobbying środowisk przestępczych, które chcą sobie wylobbować zmianę prawa i wygrać procesy.
Czy są jeszcze uwagi?
Słuchajcie, informacja, nasze zgromadzenie zostało rozwiązane w sposób nielegalny ze strony pani urzędnik. W związku z tym to zgromadzenie jest rozwiązane. Ja teraz zwołuję zgromadzenie spontaniczne.